Witajcie kochani w kolejnym odcinku z naszego cyklu Lato z Wiedmiłą. Dziś mamy dwudziesty piąty sierpień, poniedziałek. No i ponownie stajemy przed naszymi magicznymi kartami. Dziś są to karty Tarota. Będziemy zagłębiać tajemnice miesiąca sierpnia. Tak, tu czary mary, hokus pokus. Nasze pytanie na dziś to, jaki zaginiony fragment Twojej duszy odnajdzie się w sierpniu, przynosząc Ci poczucie pełni. Do wyboru jeden, dwa, trzy. Wy sobie wybierajcie, a ja w tym czasie przypomnę, że na hasło Lato z Wiedmiłą macie zniżkę na wróżbę prywatną. I lecimy, kochani. jeden, dwa, trzy. Ja wybieram dwa, a jedyneczka to As buław. Jeśli tą kartę żeście wybrali, to sierpień przyniesie Wam odnalezienie Waszej pasji i odwagi do działania. To fragment duszy, który być może uśpił się pod jakimś natłokiem codziennych Waszych obowiązków, a teraz właśnie obudzi się z nową, potężną energią. Poczujecie przypływ entuzjazmu. Zobaczcie, jak on tutaj działa normalnie na tym komputerze. Tak? Poczujecie chęć do podjęcia nowych projektów, a także odwagę, by zrobić pierwszy krok w kierunku nieznanego. To jakby wszechświat dawał Wam zielone światło. Czas, by na nowo rozpalić swój wewnętrzny płomień, taki ogień. Czas działać z czymś nowym. Okej, dwa. Siedem denarów. No i ja to wybrałam. Sierpień jest dla Was miesiącem cierpliwości i poczucia, że Wasza praca ma sens. Zaginionym fragmentem duszy jest tutaj świadomość, że nie wszystko musi się dziać natychmiast. Ta karta mówi, że wrócicie do docenienia długoterminowych procesów. Poczujecie spokój, patrząc na to, co już osiągnęliście, a także zyskacie pewność, że to, w co inwestujecie swój czas i energię, w końcu przyniesie obfite plony. To odzyskanie wiary w to, że wysiłek się popłaca. Zobaczcie, jak ta roślinka. On zasadził, odzyskał wiarę, bo roślinka mu rośnie, ale musiał się uzbroić w cierpliwość, żeby osiągnęła takie rozmiary. I trójeczka, paź pucharów. Mm, bardzo fajna ta karta tutaj w tym tarocie. I Te osoby, które wybrały tą kartę, odnajdą w sierpniu swoją wewnętrzną kreatywność i gotowa do, gotowość do otwarcia się na nowe emocje. Zaginionym fragmentem jest tutaj wasza wrażliwość, umiejętność czerpania radości z prostych, małych rzeczy, chociażby z patrzenia na takie rybeczki w akwarium, tak? Ta karta zapowiada, że odzyskacie ciekawość świata, będziecie bardziej otwarci na miłość, na nowe przyjaźnie, a także na jakieś twórcze inspiracje. Poczujecie się jak dziecko, które z zachwytem odkrywa świat, a serce napełni się uczuciami, których być może w ostatnim czasie Wam troszkę brakowało. Życzę cudowności, no i oczywiście zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo, gdzie macie dużo różnych filmów do wyboru, a szczególnie na te lato z Wiedmiłą. One tak naprawdę są bezterminowe. Do usłyszenia jutro.